Wielkopolska.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Witam Państwa w państwie chaosu. Witam Państwa w, w momencie, w którym jesteśmy oto w przepychance między premierem Morawieckim a e, pre, ministrem Ziobro. E, jeden nazywa jednego miękiszonem, drugi drugiego osobą, e, która za ryżkę, ryżkę ryżu może e, zrobić e, wszystko, co trzeba w tym państwie. E, Jednym słowem, jesteśmy w momencie, w którym rządzący PiS stracił możliwości operacyjne. Władztwo nad własnym rządem stracił premier. A w tym momencie no, rodzi się to, co, z czym mamy do czynienia, a więc chaos. Chaos, wszechogarniający chaos i y, potrzeba zmiany. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie rokiem y, zmiany. Y, Wierzymy w to bardzo i o dziwo wierzy w to osiemdziesiąt procent wyborców PiSu, bowiem w sondażu Ipsos wyborcy PiSu potwierdzili, że PiS straci w tym roku władzę w kraju i wszystko, co jest robione w tej chwili, łącznie z wybuchem granatnika, który przekracza już granice śmieszności, powoduje, że rzeczywiście jesteśmy w państwie, w którym no, nie mamy sprawnego, dobrze zarządzającego rządu, rządu, który rozmawia wewnątrz i rozmawia również między ministrami premier, ale także z prezydentem, bo jak się okazuje w grudniu byliśmy przygotowani na to, że będzie ustawa o Krajowym Planie Odbudowy i nagle pyk, przemówienie prezydenta Dudy, który mówi, że z nim w ogóle nie rozmawiano i w ogóle niczego nie ustalono i wszystko, co było już zaplanowane. Dzisiaj mieliśmy mieć posiedzenie Sejmu, Sejm jest odwołany, przełożony na jedenastego i jedenastego być może będziemy znowuż rozmawiali o Krajowym Planie Odbudowy. A wcześniej w grudniu, szanowni państwo, uchwaliliśmy budżet. I o dziwo budżet przeszedł znakomicie, bardzo dobrze. PiS się nawet nie zająknął nad zasadniczymi sprawami związanymi chociażby z naszym regionem. Bowiem zgodnie z zapowiedzią, którą złożyłem wtedy, kiedy byliśmy na konferencji prasowej przy moście, przy moście nad rzeką Wartą, mówiłem o tym, że po pierwsze zwrócę się do premiera Morawieckiego z pytaniem, dlaczego nie ma pieniędzy na ten most, mimo że poszczególne edycje Polskiego Ładu idą. I zwróciłem się do premiera Morawieckiego, ale niestety od premiera Morawieckiego, jak to od premiera Morawieckiego, zarówno w Sejmie, jak i w korespondencji, jak widać, do której jest zobowiązany i do odpowiedzi, do której jest zobowiązany, Prawnie i konstytucyjnie od premiera Morawieckiego nie uzyskaliśmy odpowiedzi, dlaczego właściwie nie ma pieniędzy na most w Koninie. Nie uzyskaliśmy tej odpowiedzi także od posłów PiSu. Owszem, nieoficjalnie donoszono mi z tej i owej strony, że no moglibyśmy być grzeczniejsi. Jakbyśmy byli grzeczniejsi, a może byśmy bylibyśmy bardziej czołobitni, jakbyśmy bardziej dziękowali PiSowi za wszystko, no to może, może by coś z tego było. A to oczywiście na nieoficjalnych rozmowach i na stronie, więc nie będę mówił, kto mnie tak, mi takie informacje przekazywał. Natomiast to pokazuje degrengoladę państwa polskiego i degrengoladę nie państwa polskiego jako państwa, tylko państwa PiS. PiS rządzącego, rządzącego Polską. Ja w związku z tym, że, że wiedziałem, że odpowiedzi premiera Morawieckiego będą takie, jakie będą, złożyłem stosowne poprawki do budżetu. Pierwsza poprawka na pięćdziesiąt siedem milionów, przebudowa ulicy Przemysłowej na odcinku od ulicy Matejki do ulicy Brunatnej w ciągu drogi krajowej dziewięćdziesiąt dwa. Poprawka budżetowa została złożona, tak samo jak poprawka druga dotycząca przebudowy y, obiektów mostowych, to jest kwota sto trzydzieści sześć milionów. Te obie poprawki oczywiście co zrobił PiS? Ano, w głosowaniu, które PiS przeprowadził, łaskawie odrzucił je głosami oczywiście posłów, głosami posłów PiSu i Solidarnej Polski, głosami posłów PiSu również z Konina, to znaczy nie ma w Koninie posłów PiSu. W Koninie są posłowie, którzy do Konina przychodzą, przywożeni są w teczce lub są z sąsiednich powiatów. Tak więc może dlatego, może dlatego tak za bardzo ich ten Konin nie kręci. I odrzucili oczywiście te poprawki. Poprawki także zgłosiłem dla Turku, bowiem tam, jak Państwo wiecie, tam jest w ogóle kontredans między, między PiSem a burmistrzem Antosikiem. I tam złożyłem poprawki dotyczące rewitalizacji centralnej części miasta Turku. To takie zabiegi tam są, żeby ten plac, ich plac Wojska Polskiego wyglądał trochę lepiej. Ta poprawka była na dwadzieścia milionów. Ona taka miałaby przebudować ten cały plac, ale z uwzględnieniem, że to miał być zielony bardzo plac, centrum zielone miasta Turek. Na to pieniędzy też nie otrzymaliśmy i nie otrzymaliśmy także na Centrum Sportów Plażowych na terenie OSIR w Turku. Tu również ta poprawka na kwotę dziesięć milionów przepadła. Tak więc, ale przepadły też poprawki wszystkich posłów opozycji z całej, z całej Polski. Bowiem no, taki zwyczaj kiedyś był, ale on był dawno przed rządami PiSu, że można było z rezerwy budżetowej przeznaczać określone środki po to, ażeby społeczności lokalne odczuły, odczuły, że również ten budżet państwowy jest budżetem dla nich. Ale budżet państwowy nie jest budżetem, w których samorządy mogą, na którym się mogą oprzeć. Jak Państwo wiecie, my w tym roku, w tym roku na samym picie cztery tracimy około dwudziestu milionów złotych. W tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Powstaje jako samorząd, jako samorząd miasta Konina. Powstaje pytanie, które należałoby zadać do odpowiedzialnego państwa i do odpowiedzialnych rządzących, jak zamierzają tę lukę zasypać, bo okej, my się zgadzamy, powinna być kwota wolna od podatku. Powinna być. Powinny być obniżone podatki. Powinna być zwiększona kwota, zwłaszcza w dobie szalejącej inflacji, kwota pensji minimalnej. Ale nie może być tak, że odpowiedzialny rząd mówi, no to sobie radźcie jak chcecie, to mnie nie interesuje, nas to nie interesuje, bylebyśmy my jako rządzący budżet uchwalili, a jeśli się samorządowy budżet przewróci, <laughs> to w domyśle rządzący mówią, to tym lepiej dla nas, bo będziemy mogli mówić w mediach, że przecież to są cięcy, lichi, lisi e, samorządowcy. My tutaj jesteśmy wspaniali. Zresztą w Radio Poznań byłem teraz z posłem Wróblewskim i na, na moje pytanie o to właśnie, jak można, jak odpowiedzialny rząd może nie zabezpieczać finansów samorządów, a zabierać im te finanse, odpowiedział, przecież to był tylko obyczaj. Obyczaj, mówi to prawnik i konstytucjonalista. No, to pokazuje, że tutaj też następuje degrengolada. Szanowni Państwo, odczuwamy coraz większe, większe w związku z tym, że z państwem jest to, co jest, do naszych drzwi puka coraz więcej ludzi. Jesteśmy z tego powodu bardzo, bardzo zadowoleni, ale apelujemy, jeśli się zastanawiacie, czy zaangażować się w tym roku w jakikolwiek sposób po to, żeby odsunąć PiS od władzy, zróbcie to. Przyjdźcie do nas, porozmawiamy, zastanowimy się, w jakiej formie moglibyście pomóc w odsunięciu PiS od władzy. Ja, pewnie wielu z Państwa również, przeżyło Festiwal Demokracji i festiwal takiego pięknego poczucia, że naród chce zmiany, kiedy mieliśmy wybory prezydenckie i tutaj w biurze miałem niesamowitą frajdę i na ulicach miasta, i na, na targowiskach, wszędzie.
Odzew, piękny odzew ludzi, którzy jednoczyli się, przychodzili po banery, angażowali się, żeby pomóc w tym, ażeby pokonać prezydenta Dudę. Nie udało się kilkuset tysiącami głosów, ale pokazywało to olbrzymią mobilizację i takie poczucie, że możemy. Ja bardzo apeluję w tym roku. Możemy. Możemy i apeluję do wszystkich, którzy chcieliby dokonać zmiany, ażeby w tę zmianę się zaangażowali. To warto i trzeba zrobić. Szanowni Państwo, druga sprawa to o ta teczka. Proszę bardzo. Ta teczka, nie będę jej oczywiście otwierał, bo tu są adresy, tu są pesele. Tu jest tysiąc pięćset w tej chwili podpisów dla poparcia projektu in vitro. Podpisy te były zbierane na ulicach miasta Konina, ale nie tylko, w powiecie konińskim. Przekroczyliśmy już o pięćdziesiąt procent normę nam zadaną. Jeszcze te podpisy spływają. I ludzie rozumieją dylemat, bo z wieloma ludźmi o tym dylemacie rozmawiałem. Również ja, ale również inni. Rozumieją dylemat, który mamy i dlatego żądamy ustawy, która zagwarantuje także to, ażeby zarodki, które są, żeby były w odpowiedniej ilości ordynowane i żeby były zaopiekowane na przykład w banku, w banku właśnie zarodków. Ale też rozmawiałem z mnóstwem, aż się zdziwiłem, że tyle ludzi jest i, i aż się zdziwiłem, że podchodzili do mnie ludzie, którzy mówili, że mają dziecko już, które ma osiemnaście lat, które, które ma dwadzieścia lat, albo ktoś mówi, że próbował już trzy razy i będzie próbował czwarty raz. E, nawet jedna pani taka wystąpiła ze mną na konferencji prasowej w Środzie. Ale to wszystko, to wszystko pokazuje, że, że, że problem in vitro jest i on jest bardzo, bardzo istotny. Tak więc kończymy zbieranie tych podpisów. Jeszcze, jeszcze dwa tygodnie będziemy otwarci na, jeśli Państwo, bo też do naszego biura przychodzą ludzie i składają takie podpisy. Przez dwa tygodnie jeszcze będziemy zbierać, aczkolwiek jak wiem, w całym kraju zebraliśmy już minimalną sto tysięcy podpisów, ale będziemy tych podpisów zbierać coraz więcej. Chcemy zbierać, żeby było jak najwięcej. Jeszcze temat po in vitro. Szanowni Państwo, jest sprawa K P O, Krajowego Planu Odbudowy. Jak Państwo wiecie, no Konin, koło Turek, Słupca mogą pozyskać około miliard sześćset milionów złotych i po, mamy nadzieję, że pozyskają, że tutaj nie będzie żadnego trybu warunkowego uzależnionego od tego, co zrobi Ziobro i Morawiecki. Przynajmniej nie ma takiego sygnału, aczkolwiek w jednej części tam, tam może, może, może być takie zachwianie, ale, ale jesteśmy dobrej myśli, że jednak te pieniądze spłyną i od tego roku zaczniemy o nich bardzo poważnie rozmawiać. I w tej chwili e, zwróciłem się do kół gospodyń wiejskich w całym, w całej w naszym subregionie, do ochotniczych straży pożarnych, ale rozmawiam także z burmistrzami, rozmawiamy z radnymi, rozmawiamy z sołtysami, proponując spotkania, spotkania poświęcone właśnie Krajowemu Planu Odbudowy, pieniądze dla Ciebie i dla Twojego regionu. Odbyły się już takie spotkania w Ślesinie, w Starym Mieście. W, teraz piątego stycznia spotykamy się z sołtysami w Kazimierzu Biskupim. Do końca lutego zamierzamy spotkać się w całym powiecie konińskim ze wszystkimi środowiskami zainteresowanymi takimi spotkaniami. Odzew jest, więc chcemy poważnie rozmawiać o poważnych pieniądzach. Tak więc jeśli też za Państwa pośrednictwem chciałbym powiedzieć o takiej gotowości i w naszym biurze, do naszego biura można się zgłosić, przyjedziemy, będziemy rozmawiać, będziemy prezentować rozwiązania związane z Krajowym Planem, z Maciejem Sytkiem wspólnie, z Henrykiem Drzewieckim też, z innymi radnymi, ale także z przedstawicielami marszałka województwa wielkopolskiego.
Łączymy Wielkopolskę.